Widzowie. Dzisiaj ym, budu- chu- moi sąsiedzi bu- budują zamki i później będzie rywalizacja.
Elo, mordo. Halo. Ej, mam...
Który jest ładniejszy i jaki jest lepszy.
Ale jak ładniejszy?
Moja młodsza siostra be- będzie sędzią i zdecyduje, który jest lepszy.
Nie, ej, ja też chcę.
Nie. No i teraz kolejny filmik robimy.
Jest. Dobrze, to ona zdecyduje, a i też będzie budowała swój.
Ale niech będzie.
Najpierw się zapowiada bardzo dobrze. Olek już zaczął, ale Ni- Niko zaczy- powoli już zaczyna.
Ja też. Ja dopiero kończę.
Jezus Maria. Dobra.
Sam na no. Ja staram ja
Dobra.
Nie zostawiam.
Później, później zrobicie wszyscy wojnę i ten k- zamek, który wygra, ten będzie najlepszy.
Ja mam tu klocki git.
I, i,
O, mam takie długie.
i, u, i uwaga, wygra, jeśli któryś z nich wygra, dostanie 5 złotych.
Ej, to wiesz, że wszyscy mogą z tych korzystać? A ja jestem najbliżej. A czemu to jest
Ej no, przecież to moje.
Ten, kto wygra, ten wygrywa 5 złotych.
Ale mało? Mhm. To ja już wolałbym od mamy wziąć.
Ale coś.
O, to, to dobra. To teraz to ja już chcę.
Dobra.
O, ale koks, klok.
O, widać, że Niko zna- wypatrzył coś, coś przydatnego. Wida- widać w spojrzeniu Olka, że Olek też coś planuje.
I powionek. Ej, napiszcie Julkowi w komentarzach, kto robi większą sigmę z waszych kolegów z kla- klasy.
Czy, czy jak coś, to jest moja ksywka Julek.
Bo u mnie w klasie nikt.
Więc wy też mnie możecie tak nazywać.
A ona może to brać.
Co?
Ona może takie ludki.
Chyba tak, nie wiem.
Ja mi na spisek księgę.
Ona, ona! Co?
Czy możesz się uciszyć, proszę?
Czy to, czy to jest karabin? Ja.
Ale nie można takich roślin.
Da-
No właśnie, nie można.
A, dobra, dobra. Kontynuujemy.
Mm. Widzowie, chodźcie. Widzowie, chodźcie. Nie, to widzowie, chodźcie do mnie!
Dobrze.
Do mnie! Już!
Ka- kamień, papier i nożyca.
Dobra, do niego.
Dobra.
Chłop!
I da baby ball. Teraz po tobie.
Dobra. Pa, po...
No Pola zepsułaś!
Julek, pomożesz mi?
Pola!
Co?
Widzowie, zobaczcie tutaj mam.
Co?
Julek, pomożesz mi?
Zobaczcie. Tutaj są dwa łuki mam.
Nie, Pola, nie, nie zdejmuj tego.
Dwa kilofy. Tutaj jest tym. Tutaj, tutaj jest specjalna jednostka, tutaj jest specjalna jednostka, tutaj jest specjalna jednostka.
Pyry, py, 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 pyry, py, py.
Mam laser! Nie, nie ma. Mam laser, jest!
Yo.
Ja też będę musiał zbudować.
Py, py, py.
A, a myślałem, że to jest średniowiecze. No dobra, nieważne.
Trudno ponadchodzi Pokemon!
Słuchaj, stary, po co ci są te dwa kilofy?
Nie można za mną brać. Co? Nie no, ja chyba...
Po co ci są te dwa kilofy?
No, żeby dać się jednostką, żeby atakowały.
Pokemon!
A, dobra.
Pola cicho!
Lepiej by było, gdybyś dostał, gdybyś wziął miecze.
Ale nie mam.
Są.
Miecze, okej. No nie, no i...
Aha.
No bo to... Ja mam miecz, mogę ci dać. No. Chcesz?
Dobra, ale wiem.
Ale za jeden łuk. Ten fioletowy łuk.
No to nie, to nie, nie.
O to nie, nie dostajesz. Albo nie, za normalny łuk.
Nie.
Za brązowy.
Nie.
Za kilo.
Nie.
Za kilo, dobra.
Od razu wam mówię, w tych klockach są minecraftowe miecze, więc jeszcze jest okazja, by zdobyć.
Diamentowy. Nie. O dobra, to... Albo nie, nie opłaca. O, chcesz? Dobra, to do mnie będzie.
A ja mam taki!
O!
Opo! Opodobiec!
Ty robisz?
Dobra.
O! Nie, dobra.
Opodobiec!
Koniec.
Dobra.
Opodobiec!
Ale czemu do mnie, Olek?
Dobra, dajemy im chwilę, chwilę czasu.
Co?
Kurde, jest trochę za głośno.
O, mam, mam pierwszego. Korona!
Korona?
Będę królem. A ja mam pierwszego ludzika, który ma...
Dobra. Ręce.
Dłonie.
Dobra.
O! Patrz, czekoladę znalazłem.
Damy, damy chłopakom z, ta- z, z, z 5 minut.
Moja armię.
Do widzenia na 5 minut, widzowie.
Ja będę miała taki basenik.
Dobrze, 5 minut minęło.
E, no zakładam teraz, że...
Oj, i ich.
Mogę na chwilę? Widzów?
Tak?
Em.